Po dwóch wyjazdowych spotkaniach koszykarski Śląsk rozegrał pierwszy mecz na własnym parkiecie. W poniedziałek wieczorem w hali Orbita zawodnikom ze stolicy Dolnego Śląska przyszło zmierzyć się z mistrzem Polski, czyli Stelmetem Zielona Góra. W dotychczasowych pojedynkach Tauron Basket Ligi Śląsk przegrał jednym punktem z Siarką Tarnobrzeg oraz pokonał Rosę Radom. Jednak poniedziałkowe spotkanie było zdecydowanie najtrudniejszym sprawdzianem początku sezonu. Podopieczni trenera Uwalina przekonali się o tym już w pierwszej kwarcie, którą przegrali 18-24. Druga ćwiartka zdecydowanie bardziej wyrównana, choć nadal na korzyść drużyny przyjezdnej 17-19 i na przerwę obie ekipy schodziły przy stanie 35-43. Po wznowieniu Śląsk wziął się za odrabianie strat, wygrał trzecią kwartę 19-13 i zbliżył się na 2 punkty przed decydującą częścią spotkania. W ostatnich 10 minutach zdecydowało jednak większe doświadczenie zawodników trenera Filipowskiego, którzy po kilku akcjach uzyskali 11-punktowe prowadzenie. Takiej przewagi nie mogli już roztrwonić i ostatecznie pokonali wrocławian 76-67.
Wiedzieliśmy, że czeka nas trudny mecz, szczególnie, że to pierwszy mecz we Wrocławiu Śląska w tym sezonie, więc wiedzieliśmy, że będzie dużo energii z ich strony i cieszy to, że zagraliśmy od początku bardzo agresywnie. Co zdecydowało? To, że graliśmy swoją obronę, taką 40 minut.
Rywalizacji Śląska ze Stelmetem smaku nadawało kilka historii z przeszłości. Obecny kapitan wrocławian Kamil Hanas zdobywał mistrzowski tytuł w barwach ekipy z Zielonej Góry, był również kapitanem Stelmetu. Natomiast szkoleniowiec Śląska prowadził ekipę z województwa lubuskiego w latach 2011-2014 i zdobył z nią w Tauron Basket Lidze medale wszystkich kolorów.
No na pewno zna, myślę, że pracowałem z nim 2,5 roku i należy mu się, nie, 1,5 roku chyba. I należy mu się naprawdę wielki szacunek za to, co zrobił w Zielonej Górze. No ale dzisiaj nie udało mu się z nami wygrać, więc tym bardziej się cieszę.
Najlepszym zawodnikiem Stelmetu był Borowniak z 15 punktami, a 3 oczka mniej na swoim koncie zapisał Mateusz Ponitka. W ekipie gospodarzy najskuteczniejszy był Williams z 14 punktami. Kolejne spotkanie wrocławianie rozegrają na wyjeździe. 25 października zmierzą się z Treflem Sopot.